Siema, tu Santiago, witam oczywiście na Hellcase'ie. Kod promocyjny na najlepszej stronie to jest Santi siedem z moim kodem plus dziesięć procent do depozytu i oczywiście darmowe gratisy na start. Przypominam Ci, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, miej to na uwadze. Dzisiaj będziemy otwierać sobie skrzynki właśnie na Hellcase i są, jest nowy event, są z tego powodu nowe skrzynki, ale niestety budżet nie pozwala mi na otwarcie wszystkich, więc otwórzmy sobie te pierwsze dwie za pół dolara i dwa dolary, ale zanim to, to jeszcze Ci przypomnę, że na stronie trwa aktualnie konkurs dla moich widzów, organizowany przez Hellcase'a właśnie bezpośrednio na stronie, jak to e, nagrywam, to jest czternaście osób w konkursie, do wygrania są trzy fajne skiny, więc można sobie wbijać. czternaście osób bierze udział, więc możesz sobie skorzystać. Wystarczy wpłacić trzy dolary z kodem Santi siedem i tutaj końcówka konkursowa siedem pięć E siedem trzy i otworzyć skrzynkę New Beginning, wtedy dołączysz do giveawaya. No i za tydzień niespełna będzie losowane, jak to oglądasz, to sześć dni, więc możesz sobie wbić, zainteresować się sprawą. No i słuchajcie, otworzymy sobie te pierwsze skrzynki, dajmy sobie cztery na przykład, no i przejdziemy też na bitwy. Żeby tylko nie zamulać ze skrzynkami, no to bitwy też fajna opcja. Mamy nowego Glocka, Glock osiemnaście, bardzo fajny skin swoją drogą, taki Lego, <laughs> można przyznać. E, miałem go przez chwilę, ale nie używałem, ale podoba mi się, spoko. E, no i ta skrzynka mniej więcej na zero, jeszcze raz spróbujmy. cztery na raz, tak samo. I tutaj niestety nic konkretnego nam nie poleciało, raczej będzie minus. No niestety nic konkretnego się nie udało zdobyć, jeszcze raz spróbujmy w takim razie. Okej, no też niebieskie same skiny, więc tutaj raczej profitu nie będzie, ale e, warto sobie też sprawdzać właśnie event, który aktualnie trwa, bo za, doładowa-, za doładowywanie konta i za otwieranie skrzynek dostajesz tokeny eventowe, które później możesz wymienić sobie w trybach eventowych. Ja ci zaraz pokażę, też odbiorę sobie e, moje tokeny, ale zanim to, to spróbujmy sobie tej skrzynki za dwa dolary, cztery na raz, otwórzmy sobie też dwa razy, potem przejdziemy na bitwę. Takie tańsze bitwy zrobimy po dziesięć dolarów, myślę, będzie git. E, co tutaj jest? Deagle, A W P, Kałach, Tek. dwanaście, trzynaście dolarów, a zapłaciliśmy osiem, więc profit na tej skrzynce. Zróbmy jeszcze trzy na raz, żeby aż tak bardzo nie ryzykować. Może tu jakieś fajne skiny trafimy do gry C S dwa. Okej, całkiem nieźle. Myślę, ten środkowy skin będzie dobry. trzy dolary, no to tutaj połowę straciliśmy. Pamiętaj, że jak sobie otworzysz jakiegoś fajnego skina na Hellcase'ie, to sobie wypłać do swojego ekwipunku na Steam, nie ryzykuj. Oj, tutaj prawie Monster Mashup. Niestety coś słabszego nam wleciało niż ten U S P. cztery dolary, okej. No i tak jak mówię, uzbieraliśmy trochę tokenów i ponadto e, uzupełniając swoje konto na Hellcase również otrzymujesz. Ja uzupełniałem swoje konto przed eventem, jak jeszcze eventu nie było, więc tutaj nie będę w stanie odebrać tych rzeczy na ten moment. A tutaj byłoby bardzo dużo w sumie tych tokenów. E, ale możesz sobie sprawdzić, czy ty możesz. No i wymienimy sobie na generatorze skinów te wszystkie tokeny, które uzyskaliśmy, czyli trzydzieści sztuk. Zobaczymy, co trafimy.
No i mamy takiego Glocka, zawsze to y, jakiś plus, co nie? Zawsze za darmo to i ocet słodki, wiadomo, że tak. Przejdźmy sobie na bitwę na skrzynki, otwórzmy jakąś fajną skrzynkę na bitwach. Niech to będzie skrzynka rewolwer. pięć sztuk. Mm, A W P Butler. Nie znam tej skrzynki, więc też trzy sztuki zróbmy. M cztery Case, dwie sztuki. No i taką bitwę na dwie osoby zróbmy. Bez trybu dzielenia, czyli zwyklaka. Trochę skrzynek dodałem, dziesięć łącznie. Zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co dam. Miejmy nadzieję, że bitwa będzie wygrana, to może e, znajdzie się budżet też na te droższe skrzynki eventowe. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No w tej Revolver Case to chyba tutaj też są noże. Tak, są, bo widzę, że przelatują. Więc niech wypadnie też jakaś i będzie zarąbiście tego typu. Oj, dla niego dobry skin. Ale do odbicia na luzie. Łyka kawusi sobie wezmę. Okej. Już kurde zimna kawusia, niedobrze. Niedobrze. Tego typu. No i ta skrzynka mnie ciekawi, bo jej nie otwierałem nigdy, z A W P Redline w środku. Ogólnie są same A W P, jego lepsza, dużo lepsza. Prowadzi to znacząco. Kolejna. Zależy jak w StatTraku, to nasza niestety nie w StatTraku. Jego. No i teraz M cztery case. Jakaś fajna M K. Może Cyrex, może coś tego typu. Please, give me, give me, give me. szesnaście, dziesięć dolarów różnicy, no. Ciężko będzie odbić, ale może... Tak jest siedemdziesiąt dolarów, co jest? Co jest, widzowie? Co jest grane? Halo? Słyszymy się? Halo? Co jest grane, widzowie? M K za siedemdziesiąt dolarów mi poleciała. Decimator w StatTraku. O kurde, zarąbiście. Dobra. Pamiętajcie, że na przykład jak, jak traficie jakiegoś fajnego skina, to zawsze możecie go wymienić na innego. Tutaj klikacie wymień przedmioty i wybieracie skin, który na przykład wam się niekoniecznie podoba i możecie go zamienić na inny skin, który jest aktualnie dostępny na stronie. Maksymalnie trzy, trzy skiny swoje możecie jednokrotnie wybrać i wymienić na jeden albo właśnie kilka innych. To też jest spoko opcja na Hellcase. Ale ja sobie zrobię kontrakt z tych skinów i zróbmy kontrakt właśnie od najtańszych na początku. Podpisz. trzy dolary czterdzieści, takie widełki, możemy otrzymać jednego skina. Nawet całkiem nieźle. Zróbmy kolejny kontrakt. dwadzieścia dolków możemy otrzymać w takich widełkach jeden przedmiot, co ważne. Jest na pro-, nawet profit, trzy dolary, więc spoko. No i nie wiem, czy tutaj ryzykować, a nawet nie mogę, bo chyba muszę mieć trzy, tak, trzy e, przedmioty minimum. To na razie zostawię sobie te itemy i zróbmy kolejną bitwę też za e, podobną, tu mamy piętnaście dolarów, to też za tyle zróbmy. Niech to będzie za piętnaście dolarów. No to Global C S G O, niech będzie dwa.
Green stickers, dwa, dwie sztuki też. I może jeszcze dodajmy sobie coś takiego, co jeszcze nie otwierałem, na przykład D N A Collector. I taką bitwę puszczę na trzy osoby, bo, jest, bo jesteśmy na dużym proficie na dzisiejszym odcinku, więc zaryzykuję na więcej osób w bitwie. Czemu by nie? Zobaczymy, co rzuci tym razem ta bitewka. Pięć skrzynek, trochę naklejek. Ja lubię te skrzynki z naklejkami na Hellcase, naprawdę fajne są te skrzynki z naklejkami. W szczególności ta, tam jest taka jedna z dolara, Ambush Stickers bodajże się nazywa. Bardzo fajnie rzuca. Ostatnio robiłem bitwę z jednym z widzów właśnie na Discordzie. Siedzieliśmy i sobie bitw, bitwę robiliśmy i właśnie fajna naklejka mu poleciała. I z bitwy za trzy dolary trafił naklejki za bodajże, nie chcę skłamać, ale chyba dwanaście dolarów, a bitwa była dwa trzy dolary kosztowała już, nie pamiętam, chyba trzy dolary, bo trzy skrzynki były to właśnie za dolar. Tak czy inaczej ta przegrana, nie była duża różnica, ale wygrał bot Brian. Pamiętaj, że najlepszy kod na stronie w tym miejscu sobie wpisuj Santi siedem, tak samo pamiętaj, że na stronie jest cały czas giveaway i będzie się kończył za sześć dni, jak wypuszczam ten film, więc możesz sobie sprawdzić, czy już w nim jesteś, jeśli ci nie ma, to sobie sprawdź, czy chcesz dołączyć. Oczywiście nie namawiam do wpłacania na stronę, ale jeśli masz taką ochotę, to jest również wiele metod płatności na stronie. Od ym, kart płatniczych, Publika, PaySafeCarda, nawet skinami można wpłacać. Natomiast pamiętaj, że najlepszy kod na stronie to jest Santi siedem, warto używać. Eee, no i tutaj skiny się pojawiają, masz tutaj nawet napisane, które są <clears throat> lepszego zysku, więc też spoko, spoko sprawa. Eee, odbierzemy sobie jeszcze level ranking, bo masz teraz poziomy na Hellcase od jakiegoś czasu wprowadzili eee, i można sobie odbierać właśnie nagrody. No i e, mam tutaj procent dodatkowy do e, wpłaty, ale ja sobie to zostawię póki co, bo tutaj mam na siedemnastym poziomie skrzynkę darmową, którą, którą mogę odbierać codziennie, więc e, warto sobie kliknąć chociaż raz w ciągu dnia, no bo warto. Wiadomo, że czasami częściej w zasadzie będziemy widzieć takie szare lub słabe skiny, ale jak widzisz, tutaj ludzie trafiają nawet redline'a za sto czterdzieści dolków ze skrzynki darmowej, codziennej, więc warto. No i też tutaj codzienny gratis możesz sobie e, po, <clears throat> po e, zrobieniu tych wymagań możesz sobie odebrać też dodatkową skrzynkę, codzienny darmowy łup tak zwany. Także sobie możesz to sprawdzać. Dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pamiętaj, strona dla osób pełnoletnich, wbijaj sobie na Discorda, na którym są giveawaye właśnie dla Ciebie. No i zapraszam Cię na streamki, które są o, co dwa dni na YouTubie. Serdeczne dzięki, dzisiaj profit na Hellcase'ie. Trzymaj się, cześć.